Dzień dobry wszystkim, witam na moim kanale Tarot Empatii, z tej strony Paweł. Zapraszam Was do rozkładu na październik, już na październik. Bardzo takie jesienne czytanie, więc pomyślałem, że pokażę Wam moje książki. Przy okazji możecie podpatrzeć, jak ktoś jest ciekawy, co czytam. Tak, co czytam, żeby wejść głębiej w temat tarota. Krótkie będzie czytanie, słuchajcie. Tylko cztery karty. Rozkład most, ale e, myślę, że właśnie chciałem, pomimo tego, że będzie krótkie, tak, e, to postanowiłem użyć aż trzech talii do niego. E, każda będzie e, dopasowana do konkretnej pozycji. Myślę, że e, świetnie będą się do tego nadawały. Kapitalnie będą sczytywały te energie, bo są jakby predestynowane właśnie do pewnych konkretnych tematów poprzez swój styl, poprzez swoją e, tematykę, mm, jakąś taką unikalną perspektywę, którą każda z tych kart, z tych talii przyjmuje. Mm, więc e, minimalistyczny rozkład, ale myślę, że będzie maksymalistyczny w treści. E, oczywiście zanim przejdę, słuchajcie, do e, rozkładów dla waszych znaków, e, bardzo wam dziękuję za obecność na kanale, za bycie tutaj ze mną. E, zapraszam was oczywiście do zostawiania e, komentarzy mm, pod filmem. Bardzo chętnie zawsze je czytam i, i mega mnie motywują, więc e, możecie dać czadu. <laughs> Zapraszam was oczywiście do subskrypcji, te osoby, które jeszcze nie subskrybują kanału, e, do zalajkowania filmu. A jeśli ktoś jest zainteresowany czytaniem indywidualnym, to jak zamówić takie czytanie, może znaleźć e, szersze informacje pod, e, pod filmem, w opisie filmu, może wejść na moją stronę internetową albo po prostu napisać na adres mailowy, który znajduje się w rogu ekranu. I co? I przechodzimy, przechodzimy do czytań. Przechodzimy sobie teraz do rozkładu dla koziorożca. Czytanie będzie polegało na tym, że najpierw wciągamy sobie kartę z talii Murder of Crows na pozycji co trzeba przejść, co trzeba włączyć do swojego życia, z czym trzeba w jakiś sposób e, popracować. Potem mamy dwie karty z talii Tarot Kruków.
I to jest stan pierwotny i można powiedzieć stan wejściowy i stan wyjściowy, tak? Czyli kierunek, w jakim zmierzacie. I ostatnia karta, karta, która reprezentuje osobę przechodzącą tak przez ten most, przechodzącą przez ten proces. To jest tak naprawdę sposób, w jaki sprawa zostanie rozwiązana. Okej, no i zobaczmy sobie. Przez to trzeba będzie przejść. No, wydaje się, że nic nieprzyjemnego, wręcz przeciwnie. Trójka kielichów, karta zabawy, karta wspólnoty, przyjaźni, bycia w grupie. Ehm, czy to może dotyczyć dosłownie jakiegoś wydarzenia towarzyskiego, wydarzenia społecznego, e, w którym będziecie sobie e, brali udział, e, w którym będziecie się bawić? Czy tam wydarzy się coś takiego istotnego, że, że tarot w tym momencie wskazuje ten punkt? Czy chodzi może, ale może też chodzić oczywiście nie tylko o konkretne wydarzenie, ale może chodzić o sferę. O sferę bycia, o sferę bycia w grupie, o sferę taką psychologiczną, jak ja się czuję, kiedy jestem w grupie, jak ja się czuję, kiedy rozmawiam z innymi ludźmi, co, jak jestem odbierany, jak jestem odbierana, um, jak ja odbieram innych. Mhm. To jest coś istotnego, na co w tym momencie tarot Wam zwraca uwagę. Zobaczmy um, Waszą obecną perspektywę na ten temat. Kurczę, no zobaczcie, kielichy. Znowu kielichy, a więc tak jakbyście faktycznie, to był komentarz trochę e, do tego tematu e, i mam wrażenie, że raczej nie czujecie się za dobrze, tak jakbyście czuli odrzucenie. Jakaś piątka kielichów to jest taki, taka karta, taka aura osoby, która jest pochłonięta stratą, tak? Aura emocjonalna. Kogoś, kto przede wszystkim czuje, że coś mu zabrano, coś odpłynęło, coś się skończyło i nie chce już wrócić. Może przyjaźń została utracona, może to jakiś związek został utracony, może po prostu patrzymy, jak czas przepływa i przemija i to nas najbardziej boli. E, świadomość tego, że jakby ten, ten czas się nie zatrzymuje ani na moment. I słowa, które zostały wypowiedziane albo przez nas, albo w naszym kierunku, um, zadziały, zadziały się, tak? Nie będą mogły zostać wycofane. E, będą jakby do końca zapamiętane i są ważne. Są dla nas ważne emocjonalnie i raczej ściągają w dół. To jest ten stan pierwotny. To poczucie smutku, melancholii, straty, też jakiegoś odrzucenia, tak? Bo to odrzucenie może, to poczucie odrzucenia może być konsekwencją poczucia straty. Czy ktoś ważny od was odszedł?
I ta wspólnota została zaburzona w jakiś sposób, a może też nigdy nie byliście do niej dopuszczeni i stąd to, to wrażenie. E, moment dojścia, nowa perspektywa jest zupełnie inna. Mamy Króla Monet, czyli zobaczcie, słabość emocjonalna i siła ziemska. Tak jakbyście z tej wody mieli w ogóle wyjść kompletnie odrodzeni, e, z poczuciem ogromnej sprawczości, bo to jest ważne przy Królu Monet, że to jest ktoś, kto ma takie poczucie, em, taką świadomość swoich zasobów, świadomość swoich talentów, swoich umiejętności, e, tego, co ma, ko- konkretów, jakichś konkretnych kwestii, konkretnych tematów w swoim życiu. To, to mogą być talenty jak najbardziej, to mogą być nasze zdolności, ale też mogą być jakieś konkretne rzeczy, stricte materialne, może pieniądze, które dają nam poczucie dużej niezależności i poczucie wpływu. Duża odległość. Ja zastanawiam się, czy te kar- tak mi przychodzi na myśl. Zobaczymy, co się pojawi na tej pozycji, a zaraz to zobaczymy, ale na początku taką mam refleksję, ja mam wrażenie, czy wy się w efekcie nie odetniecie od tego i nie zaczniecie czegoś zupełnie innego w jakiejś sferze życia, gdzie nie czujecie smutku, nie czujecie się ściągani w dół albo czujecie siłę. Czy to jest realna wasza moc? Czy to jest coś, co potencjalnie wierzycie, że może być częścią waszego życia, albo po prostu bardzo chcecie? No to nie jest tutaj jednoznaczne. No bardzo krótkie to czytanie, to jest jakby... To ma swoje zalety i ma swoje wady, ale też powoduje, powoduje, że trzeba jakby mocno wczytywać się w karty i łączenie kart i je interpretować, no ale też stawia pewne pytania. Zobaczmy, co my tu mamy. No, Królowa Kielichów, tak jakby wam wyszła z, na pomoc w tej trudnej sytuacji dla was. Tak to widzę. To jest ten sposób, w jaki warto, jak ta metoda, zachowanie, też styl myślenia, tak, no bo to jest karta dworska, która reprezentuje jakby cechy osobowości, style zachowań, nasze podejście do pewnych spraw. Um, nie chcę się ta ostrość złapać za bardzo. Um, I na tej pozycji dodatkowo, tak, więc ona mówi o tym, co warto przyjąć, jaką, jakie podejście. Zastanawiam się, czy to nie jest tak, że z tej trudnej sytuacji wyjściowej, tej poczucia straty, w ten temat relacji z innymi ludźmi, um, tak jakbyście musieli zaakceptować tą swoją odrębność, jakąś taką naturę introwertyczną, bo Królowa Kielichów to jest właśnie taki archetyp postaci, która jest całkowicie introwertyczna, skupiona na swoich emocjach. Ona ma w sobie bogactwo emocjonalne, czuje swoją wrażliwość, czuje swoją delikatność, swoją empatię, potrafi to docenić, czasem potrafi się zatopić w tej wodzie emocjonalnej, ale potrafi jakby też pić z tego kielicha.
Samowystarczalnie, w jakimś zamknięciu, w jakimś oderwaniu od innych. Ja bym to zinterpretował w ten sposób: daj innym to, co możesz. Jeśli nie dostajesz to, czego potrzebujesz, to spróbuj to zaakceptować i nie, e, i nie szukać um, darów albo jakichś połączeń z innymi na siłę. Tak? Jeśli w jakiś sposób czujesz tą odrębność swoją, czujesz tej brak być może komitywy, to zaakceptuj to po prostu. To, czego nie dostajesz, zaakceptuj to i postaraj się traktować właśnie trochę tak jak królowa kielichów. Um, w taki sposób samowystarczalny. Tak? Samowystarczalny. To jest bardzo ważne, tak? Bo to jest ta różnica między królową kielichów w pozycji prostej i odwróconej, że w odwróconej pozycji to będzie ta emocjonalność taka zaborcza, trudna, to będzie ta emocjonalność, która zamienia nas w toksycznych ludzi i tego, że ciągle czegoś chcemy od innych. Ja myślę, że tutaj właśnie ten król monet też na to wskazuje, bo tu taka para wyszła królewska, takich dwóch wewnętrznych rodziców, którzy będą się nami opiekować. Ten król monet, nie, to jest struktura, żywioł ziemi. Też jest bardzo istotne. Tak jakby pewne rzeczy potrzebowały zostać um, nazwane po imieniu i też zaakceptowane, bo um, o ile królowa kielichów przychodzi do nas z taką obietnicą wsparcia emocjonalnego i taką troską i takim poczuciem: jesteś dobry, jesteś dobra, słyszę twój głos, słyszę, co mówisz do mnie, jakby twoje, twoja perspektywa, twoje emocje, twoje uczucia są ważne, tak? Trzeba umieć je nazwać, trzeba umieć je powiedzieć, trzeba umieć podejść do siebie i do tych emocji, które może są trudne, może wynikają z jakiegoś niezrozumienia w grupie, z jakichś konfliktów, tak? W taki sposób, aby one, um, aby otoczyć się, tak? Opieką. I z drugiej strony mamy tego króla monet, który też jest rodzicem opiekuńczym, tak? To jest taka osoba o takiej mentalności stricte liderskiej, którą, którą możemy potraktować jako wsparcie albo kogoś, kto po prostu rozwiązuje problemy innych ludzi. Natomiast to, co jest ważne dla mnie, to to, że ja widzę tą energię jako w jakiś sposób zewnętrzną. Dlatego ja nie wiem, czy to nie jest coś, co albo ktoś, kto do was przyjdzie, no bo to są karty dworskie, one zawsze mogą mówić o osobach. To jest ważne, one mogą mówić o was, o waszym podejściu do pewnych spraw, ale też zawsze mogą mówić o osobie, która się w waszym życiu pojawi. I to samo dotyczy tej królowej kielichów, tak? Ona może reprezentować kogoś, kto się pojawi w waszym życiu. Ale em, czy tak będzie? No nie wiem, bo stan wyjściowy to jest pewne odrzucenie. Ja nie wiem, czy wy jesteście gotowi w ogóle przyjąć pomoc z zewnątrz w tym momencie.
E, bo wyzwaniem jest jakaś ta wspólnota, tak? Jest jakaś ta, um, to bycie w grupie, a więc też jakiś rodzaj otwartości na innych. To nie jest łatwe, bo otwartość na inne osoby oznacza, że zostaniemy zranieni, odrzuceni, źle zrozumiemy, że na przykład ktoś zachowa się w sposób, który będzie dla nas niekomfortowy. I to może być w tym momencie dla nas zbyt bolesne, więc nie mamy w sobie tej otwartości. Um, ja to widzę tak jako taką energię zewnętrzną, jakąś taką aspirację, do której będziecie zmierzać, o czym będziecie myśleć. Tak jakby szykował się dla was trochę nowy rozdział, nowy temat w życiu. Um, czy to zostanie rozwiązane? Wydaje mi się, że nie do końca. Zażegnane w jakiś sposób, może trochę zaleczone, ale wejdziecie w jakąś nową energię i, i w jakiś nowy temat, e, który chyba też jest taką zapowiedzią albo nadzieją po prostu, bo ten król monet może też tutaj symbolizować po prostu nadzieję na to, że w końcu będzie dobrze, na szczęście. E, I z tym was zostawię, z tą nadzieją właśnie, bo, bo, bo tak, tak to widzę z tym, w tym czytaniu. Oczywiście zapraszam was do zostawienia komentarza pod filmem, zapraszam was do zalajkowania filmu, do zasubskrybowania kanału dla tych, którzy jeszcze tego nie robią. Też gorąco was do tego zachęcam i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa.